Dzień dobry, jestem Karolina Mazur. W Teatrze imienia Jerzego Szaniawskiego w Wałbrzychu można mnie spotkać w pracowni krawieckiej oraz jako scenografa i kostiumografa przy różnych spektaklach, które powstały w tym teatrze. Na czas kwarantanny zostaliśmy w Wałbrzychu i mieszkamy w domu aktora.
To jest plan pokoju, w którym zamieszkałam podczas kwarantanny. Pokój numer 14 domu aktora. Pokój składa się z pomieszczenia z dwoma oknami, z widokiem na amfiteatr. W pokoju jest również baner, ale on jest tylko słyszalny, zwłaszcza wtedy, kiedy mocno wieje. W pokoju jest również łóżko, jest nocna szafka, regał z książkami, jest biurko i komoda. Z pokoju możemy przejść do kuchni, w której jest również okno. Z tego okna możemy zobaczyć baner teatru zawieszony na budynku domu aktora oraz możemy zobaczyć skwer Szaniawskiego. Z kuchni oraz z pokoju możemy przejść na przedpokój, a z przedpokoju możemy przejść na korytarz niebieski. Linie, które tutaj są widoczne, są to trasy, które każdego dnia pokonywałam. Przy okazji licząc, ile kroków jestem w stanie pokonać w ciągu jednego dnia przebywania na kwarantannie w pokoju numer 14 w domu aktora. Kroki od łóżka do biurka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kroki z pokoju do drzwi wyjściowych. 12. Kroki z pokoju do kuchni. 14. Kroki z kuchni do drzwi wyjściowych.
10. A tu policzymy moje kroki z pokoju do kuchni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A to jest plan korytarza niebieskiego i trasy, które pokonywałam, wychodząc z pokoju numer 14. Tutaj też liczyłam kroki. To będą kroki z pokoju do toalety. 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 17, 18, 19.
Z moich obliczeń wynika, że pozostając w domu aktora na czas kwarantanny, jesteśmy w stanie zrobić aż 100 kroków dziennie. Pozdrawiam z domu aktora.